Pani Moniko, teraz poproszę się e, przełożyć na bok, ale twarzą w stronę słomy. O, i teraz, proszę bardzo, mamy namiastkę jakby posągowej sylwetki pani Moniki, którą jesteście w stanie, proszę zobaczyć, jak pracują wszystkie mięśnie. I oczywiście znowu mamy takiego małego bawola, którego pani Monika tutaj, o właśnie, wy musicie pani Monice powiedzieć, pani Moniko, pani się marszczy, pani Monika od razu się poprawia. O. I tak właśnie możemy fotografować. Eee, fajnie, nawet mogłaby pani, o proszę zobaczyć, pani Moniki. W związku z tym muszę tutaj wejść wam w kadr, proszę zobaczyć. Tu ma bezpośrednio miękkie, fajne światło, jej się rozkłada, ale jeśli spojrzymy w tą stronę, a pani Monika się obróci w tą stronę, Natalia, przepraszam, to tutaj zobaczymy, dostaje światło tamtą cień, a w cień lekko jest podświetlona. Wszystko zależy od tego, jak jesteście w stanie ustawić swoją modelkę do zdjęcia.